No film Marcina też nie był Jokerem, ja nie wiem, kurwa, oni grają w pokera, kurwa, a mają dwójkę i trójkę na łapie, kurwa. Patrzą na siebie złowrogo, jeden, kurwa, w okularach, drugi, kurwa, zolinował, tamten patrzy, mówi, no dobra, sprawdzam, kurwa, nie? Patrzą, kurwa, na flop i tam, kurwa, nic nie ma, nie? Tam, kurwa, jest taktyczny remis, kurwa, tam patrzą, kurwa, wiesz, tu jakiś, kurwa, jakaś dama zleciała, kurwa, chuj wie, jak to, kurwa, połączyć, nie? Patrzą, kurwa, na siebie, mówią, dobra, gramy dalej. To tam, kurwa, no contest. To Marcinowi tak źle doradza PR-owo? Dobra, jeszcze odnośnie Marcina Dubiela, powiem wam jedną rzecz. To, że ktoś mu doradza, to jest jedno, ale to, czy Marcin słucha tej osoby, to jest zupełnie coś innego, nie? Między innymi jakby wszystkie rzeczy, które jakby wychodzą i które zostały odbite przez Wardęgę, chyba wszystkie. No ale chyba najmocniejsza to była ta, że ta głosówka była przycięta, nie? Jakby to jest takie, kurwa, mega kompromitujące, tak overall. No, to w ogóle nie było, to w ogóle nie przyszedł mu ktoś i mu nie powiedział, ty stary, weź to utnij, może przemyślą, nie? Może przemilczą, o, na takiej zasadzie. I ten film z wczoraj to też nie była jakaś... Znaczy, bo wy też macie taką wizję, też macie taką wizję zbudowaną w głowie, że Marcin siedzi z 10 osobami w garniturze po skończonych jakichś studiach i po nie wiem, i z doświadczeniem 40-letnim w 70 firmach, którzy obsługują, nie wiem, kurwa, PR Cristiano Ronaldo i siedzą, kurwa, z kartką i mu rysują, kurwa, drogę, jak wyjść z awantury, nie? Są rzeczy, jakby z których można kogoś, można jakieś rzeczy spróbować wytłumaczyć, a są rzeczy, których, kurwa, de facto się nie da wytłumaczyć. Więc no. A PR-owiec nigdy ci nie powie, bo oni tak po prostu nie działają, co masz zrobić, tylko jakie mogą być konsekwencje podjęcia twoich decyzji. Czyli na przykład powiedzmy jest sytuacja ta w Kenii, że jest ten skośnooki ten chłopczyk. Marcin powiedział to, co powiedział i na przykład pyta się PR-owca, co trzeba zrobić w takiej sytuacji. I on mu mówi tak, jakby opcji masz kilka. Możesz przemilczeć, ale raczej się wydarzy to, to i to. Możesz przeprosić, ale raczej wydarzy się to, to i to. Możesz iść, nie wiem, w zaparte i wydarzy się to, to i to. Więc on jakby stara się Taki PR-owiec stara się jakby doradzić ci, jaka jest najlepsza opcja, czy jakie są konsekwencje jakby z podjęcia decyzji, które ty sam podejmiesz, albo jakby drogę, którą sobie wybierzesz i co z czym się je. A to, że potem są ludzie, którzy się nie słuchają albo wybierają overall gorszą dla siebie opcję, to są na para kaloszy. I to na przykład to jest ten przypadek, nie? No. Mi się wydaje, że też błędnie trochę jest, bo czytałem jakby komentarze pod shotami odnośnie swoich wczorajszych wypowiedzi, znaczy, że moich. Ja albo się kurwa nie potrafię wysłowić, albo kurwa źle mówię, albo nie wiem, z czym to jest spowodowane. Albo po prostu ktoś się zasugerował jakby opinią innych ludzi, którzy to oglądali i może właśnie w ich głowie taki, a nie taki wydźwięk to miało. Ale jak dobrze pamiętam, <laughs> to ja w żadnym momencie nie powiedziałem, że
Ilux przesyła 9 zł i 75 groszy. Jak ktoś nie wrzuci reklamy 77 do shota, to zdejmujesz film.
boisz się zobaczyć Wardęgę, który cię punktuje w twoim bronieniu dubiele i odwracaniu kota ogonem. Nitro wczoraj te same wymówki, że grasz teraz, że nie ma szota, a ci wysłasz. Okej, naucz się pisać, to jakby to jest pierwsza rzecz. Po drugie, w momencie, kiedy wypisaliście o Sylwestrze, który oglądał coś, podejrzewam, że jakby <laughs> Sylwester oglądał mnie, który oglądał go, to ja grałem i stwierdziłem, że jakby spoko mogę zobaczyć, ale nie wyjdę z gry w momencie, żeby to oglądać na live. No. Możecie mi go podesłać. Dajcie to.
GSTM przesyła 10 zł. Jak masz zamocowane przednią rejestrację w M3, chodzi mi czy norma je czy na jakieś magnesy.
Na taśmę dwustronną, bo ja nie miałem rejestracji z przodu, ale zatrzymała mnie policja i wyciągnąłem taśmę dwustronną, taką mocną, co kupiłem w Obi, żeby przymocować kamery, wideorejestratory na szybę i po prostu kurwa na Janka kurwa rozwinąłem tą taśmę, przykleiłem ją byle jak, a potem się okazało, że ona jest tak mocna, że jak próbuję ją oderwać, żeby to zrobić jakby normalnie, żeby nie była krzywo i tak dalej, to kurwa, że mi część karbonowa kurwa lata i prędzej chyba bym wyrwał tą tablicę z tą częścią od tej części, niż tą tablicę z tej części. No.
Okej, Filip Kos wysłał. Poproszę, aby to nie było długie.
Nitro ogląda.
Policja i chuj! Ja pierdolę, Filipkos.
Raper przesyła 10 zł.
O cię chuj.
Generaj, umiesz się wysłowić problem, ludzie widzą w tym, że Dubiel wziął rodzinę i pokazał, jacy biedni i nie powinien ich WGL pokazywać na filmie, a do tego płakanie na siłę było kiepskie, ten film był niepotrzebny kompletnie, lepiej jakby nic nie dodal.
Dobra. Czy ten film był fatalny? No, z punktu widzenia takiej osoby, która śledzi aferę i patrzy, co się dzieje, to był kurwa żenujący. Bo jakby ja myślę, że <clears throat> żadna osoba nie byłaby w stanie żadna osoba nie byłaby w stanie odpowiedzieć na jedno bardzo ważne pytanie, a mianowicie po co ten film powstał? Z drugiej strony, i to jest jakby, to jest coś, to jest, kurwa, bo najgorsze jest to, że ja to kurwa mówiłem 30 razy, tylko w zależności jakie ty masz kurwa podejście do całej sytuacji, to jak ktoś kurwa nie powie zero-jedynkowo tak jak ty chcesz, to już masz z tym problem. I słuchaj, w momencie kiedy ja widzę ten film, to żenował mnie ten film. Owszem, mnie żenował. Tylko z drugiej strony mi było kurwa też przykro, jak oglądałem ten film, bo ja i znam tą kobietę, jego mamę i ja jakby kurwa miałem małą, bo małą, ale gdzieś tam się spotkaliśmy, gdzieś tam się przez chwilę rozmawialiśmy z tym rodzeństwem. Ja też rozumiem kurwa, że oni katusze przechodzą przez to, co się dzieje, więc mi jest kurwa ich szkoda. I wiesz, i ja myślę, że no kurwa, no, czy jest potrzebne, żeby jeszcze kurwa każda osoba do tego ogródka kurwa wrzucała kolejną piłkę? Bo mi Marcina jest trochę szkoda, ale no tak jak mówiłem, nie? Jeśli on coś zrobił, to powinien kurwa ponieść tego konsekwencje, a nie jego rodzina. Powinien się nie wypowiadać, będąc jego kolegą, bo go bronisz bez sensu i znajdują jakieś rzeczy, które nie mają znaczenia. Bronię go bez sensu. Okej?
Jakby jedyne, co jest prawdą, <laughs> jedyne, co jest prawdą po dniu wczorajszym, ale to raczej zauważyła każda osoba, że no nie skupiałem się jakoś mocno na Marcinie, tylko mi kurwa żal tej rodziny było, nie? I tyle. A prawda jest taka, że kurwa, że zostały we wczorajszym materiale Sylwestra zostały odgrzane kurwa trzy te same głosówki, cztery te same screeny i pokazane jeszcze dwa screeny, kto do kogo pierwszy napisał. I owszem, jakby ten film już był. No. On odpowiedział na film Dubiela, nie wstawiał nowych faktów. I dlatego ja byłem zdziwiony, ponieważ Sylwester powiedział, że ma dwa asy w rękawie. Jakby ja, jeśli to by była zwykła odpowiedź, że okej, nadal się przerzucamy jakby kto miał rację w danym momencie i w której sekundzie i który screen jest prawdziwy czy nie, to jakby spoko. Ale Sylwester zapowiedział, że ma dwa asy w rękawie, a w przypadku Sylwestra, Sylwester przyzwyczaił nas do tego, że taka huczna zapowiedź to jest spotęgowanie tego, co się wydarzyło przynajmniej trzykrotnie. No i w momencie, kiedy... Rozumiesz, o co mi chodzi, czy nie? No film Marcina też nie był Jokerem. Ja nie wiem, kurwa, oni grają w pokera, kurwa, a mają dwójkę i trójkę na łapie, kurwa. Patrzą na siebie złowrogo, jeden, kurwa, w okularach, drugi, kurwa, zolinował, tamten patrzy, mówi, no dobra, sprawdzam, kurwa, nie? Patrzą, kurwa, na flop i tam, kurwa, nic nie ma, nie? Tam, kurwa, jest taktyczny remis, kurwa, tam patrzą, kurwa, wiesz, tu jakiś, kurwa, jakaś dama zleciała, kurwa, chuj wie, jak to, kurwa, połączyć, nie? Patrzą, kurwa, na siebie, mówią, dobra, gramy dalej. To tam, kurwa, no contest. No. Czemu zawsze każdy zasłania się rodzinie, jak mu się dupa pali, kurwa, miejcie odrobinę honoru. Kurwa, bo... No nie wiem, no. Ja nie wiem, czy się zasłania. Ja ci powiem tylko jedną rzecz, że rodzice tacy są i ogólnie rodzina taka jest. Jak macie dobre relacje, nawet jeśli ich nie macie, to na potrzeby chwili takie będą, że twoja matka czy twój ojciec, dziwne by było, jakby się za tobą zero-jedynkowo nie wstawili. Nawet czasami dochodzi do takich nieracjonalnych rzeczy, że Że nawet jak ktoś jest w chuj winny, wiesz, ja już nie mówię, że jakiś zatajem czy coś, ale że rzeczywiście popełnia ciężkie przestępstwo, to taka matka czy taki ojciec mimo wszystko starają się pomóc temu dziecku.
Jeśli chodzi o security, korzystamy tutaj usług z byłego ochroniarza 50 Centa, grzechotnika. Jak wiecie, o co chodzi, to wiecie, że zawsze jest podpięty.
Peter Penner, dziękuję, czwarty miesiąc. I on właśnie dobrze, jak rodzice nie wstawiają się za tą zero-jedynkową, no ale kurwa, bo widzisz, bo ty jesteś osobą trzeźwo myślącą i nie jesteś stroną w tej sytuacji. Odpowiedz sobie na pytanie, czy jeśli ktoś z twojego najbliższego otoczenia popełniłby błąd, bo wiesz, bo Marcin na koniec dnia nikogo nie zabił, nikogo nie porwał, nikogo nie zawiózł do lasu, nikomu nie podał tabletki gwałtu, wiesz, jakby nie mówimy o tej skali przestępstw, bo nie zrobił tego. To czy ty też byś się nie wstawił na przykład zero-jedynkowo za swoim dzieckiem? Ojciec Jeffrey'a Dahmera też się za nim wstawiał. To chyba jakiś psychopata, nie? <clears throat> No. Więc no. Ja myślę, że Marcin sobie zrobił pod górkę trochę tym filmem, <clears throat> ale jakby to miejsce, gdzie teraz się wy znajdujecie, to nie jest miejsce, gdzie usłyszysz, że nie wiem, że chuj w niego, że ta matka kurwa głupia, bo się popłakała, a ta siostra też zjebana i ten brat też niedojebany. Jakby to nie tu, nie? Ten film nie był dobry, no. Po prostu. Ale myślę, że wystarczająco dużo ludzi już jakby kurwa jeszcze mocniej określiło ten film, żebym ja, osoba, która jakby zna tych ludzi, jeszcze im dokładała do pieca. I tyle. No kurwa, no jest tragiczny ten film, no. No. A inna sprawa jest taka, że tej rodziny no rzeczywiście nie powinno się atakować. I też ciekawą rzecz dzisiaj przeczytałem, bo Jacek Gadzinowski, taki youtuber, który te wjazdy na chatę kiedyś robił, on taką nitkę dużą stworzył o Dubielu i on tam powiedział, tam jednym jakby z podpunktów było, że skoro nie chcesz, żeby rodzina dostawała uwagę, to po co ją pokazujesz? Jeśli oni mają nieprzyjemności, to w momencie, kiedy ją pokazujesz, to jeszcze bardziej te nieprzyjemności.
Dziękuję bardzo, Kop. Dzięki. No. I że po co jakby pokazuje tą rodzinę, jeśli nie chce, żeby ta rodzina jakby w tym uczestniczyła. I ja myślę, że z jednej strony jest w tym jakby trochę racji, bo jest dużo osób, które nawet nie wiedziało, jak wygląda jego rodzina, teraz wie. A z drugiej, do niektórych ludzi trzeba trafić tak jakby obrazując im krzywdę, nie? Czyli jak ja na przykład powiem, moja mama płacze. I ty sobie pomyślisz, a chuja tam płacze, zamknij mordę. A widzisz, jak moja mama płacze i mówisz, kurwa, ona rzeczywiście płacze. Tylko potem jest tak, niektórzy przestaną to robić, ale też się pojawi masa nowych ludzi, którzy mówią, okej, już wiemy, gdzie atakować. Więc myślę, że tak sumarycznie wyjdzie na to samo, nie? To samo mówił Wardęga wczoraj, Gadzinowski powtarza, jak nie po Zaorskim, to po Wardędze. Okej. Ja niestety nie mówię, że nie oglądałem tej transmisji, nie? Ale takim przekazem trafia do normalnych ludzi z empatią, a tacy nie wysyłają gróźb rodzinie, a dla osób, które grożą rodzinie, to tylko woda na młyn, taki materiał. Kurwa, no nie mam żadnych badań na potwierdzenie, ale jakby wydaje się sensowne to, co napisałeś, nie? Nie wiem, no. No Marcin się pogubił ewidentnie, no. Jakby, no niestety jego jakby cały ten proces odwoławczy, że tak powiem, te statementy i tak dalej, wiesz, odwoławczy pod tym względem, że on się odwołuje od tego, <laughs> że został skazany za winnego, jest niespójny, jest momentami dziwny, no jest przede wszystkim niespójny i to jakby rzuca się w oczy. No. I Marcin de facto już trzeciego filmu nie może nagrać, bo co on zrobi? Jak raz się wyparł, raz przeprosił, raz ktoś się popłakał, to może on teraz, to może on się teraz i on teraz przeprosi jakby, no nie wiem.